Cześć, ja nazywam się Winiarski Paweł, a Wy oglądacie 18 odcinek vloga Niezgrany.
Konflikt. Kiedy świat balansuje na krawędzi anarchii, pojawia się nowa nadzieja.
Jak widzicie, za mną smuga w temacie Overwatch, więc dzisiaj skupimy się przede wszystkim na Overwatch i na premierze Overwatch, bo jak się okazało, ku zaskoczeniu wszystkich, Overwatch na premierę działał dobrze. Zaskoczenie taką sytuacją jest jak najbardziej na miejscu z tego względu, że branża gier i premiery gier przyzwyczaiły nas do tego, że gra, która jest nastawiona tylko i wyłącznie albo przede wszystkim na online, na ogół w trakcie premiery, w dzień premiery, tydzień po premierze nie działa dobrze. Wystarczy przypomnieć sobie Drive Club, wystarczy przypomnieć sobie Battlefieldy, wystarczy przypomnieć sobie serię Call of Duty, która w momencie, kiedy gra pojawiała się na rynku, pojawiała się na półkach sklepowych, pojawiała się w sieci do kupienia, leżała. I Blizzard wcale nie był tutaj w tym wypadku lepszy. O ile Heroes of the Storm, które było poprzedzone betą, działało dobrze, to już na przykład Diablo 3. Nie wiem, czy pamiętacie premierę Diablo 3, ja byłem w Złotych Tarasach na takiej oficjalnej premierze, gdzie ludzie brali udział w evencie, a później stali przez długie kwadransy, czy nawet godziny po swoją wersję gry. Wracali do domu o tej 12, włączali i serwery leżały, nie można było grać. No i nie da się ukryć, że w przypadku Overwatch też miałem takie obawy. Co prawda beta, ja grałem na konsoli, beta działała dobrze, na PC-tach też beta działała dobrze, no ale to wcale nie znaczy, że w takim wypadku pełna wersja gry też będzie działać dobrze, bo zdarza się również tak, że są bety i później te pełne wersje nie działają dobrze. Tymczasem w momencie, kiedy w Polsce 24 maja miało się pojawić Overwatch, była informacja, że on zacznie działać naszego czasu, serwery zostaną uruchomione 24 o 1 w nocy, czyli godzinę po tym, jak ta nasza polska premiera się pojawiła. No i okazało się, że działało. Ja osobiście nie wytrzymałem do tej pierwszej, ale wstałem rano specjalnie przed wyjściem do biura i włączyłem i wszystko działało. Słuchajcie, zaskakujące jest to, że nie było żadnych problemów, przynajmniej w tej wersji PS4, ja to na swoim przykładzie mogę potwierdzić. Natomiast później rozmawiałem ze znajomymi, którzy o tej godzinie pierwszej na PC-tach również i na Xboxach włączyli. I okazuje się, że gra działała dobrze. To znaczy, to jest tak, że minęło już tej premiery kilka dni i faktycznie zdarzyło się kilka razy wylecieć z meczu podczas wyszukiwania kolejnego starcia, natomiast mogę powiedzieć, że w przypadku wersji na PS4 Overwatch działa bardzo dobrze, tryby sieciowe działają bardzo dobrze, nic nie wyrzuca, wszystko działa tak jak trzeba, w lobby nie siedzę za długo, na meczu nie czekam zbyt długo i z tego, co rozmawiam ze znajomymi, którzy grają na innych platformach, też jest dobrze. I to już tak naprawdę pierwszy krok zaufania w stosunku do Overwatch od graczy został już wykonany i wydaje mi się, że ten start dużo daje samej grze, która jest nastawiona na online. Bo wystarczy przypomnieć sobie Battlefielda trzeciego, czwartego, chociażby czwartego, gdzie ludzie pokupowali te wersje lepsze i mając nadzieję, że będzie wszystko dobrze działać, wydali mnóstwo pieniędzy, po czym okazywało się przez długi czas grać Faktycznie nie można było w Battlefielda. No a tutaj w Overwatcha grać można i gra się bardzo dobrze. Ja jestem mega wkręcony w Overwatcha i zamierzam przy tym tytule siedzieć, jeśli chodzi o multi i granie w sieci, przez dłuższy czas. Zobaczymy, jak będzie ze wsparciem. Trochę ludzie narzekają, że nie ma jeszcze tego kontentu tak dużo, aczkolwiek na przykład w jednym z komentarzy u mnie na Facebooku Remik Maciaszek, czyli Rok, napisał, że on już z betą grał, spędził 200 godzin ponad i kompletnie mu nie przeszkadza ilość kontentu, która jest, więc no jest nadzieja, że nie będzie problemu, szczególnie że Blizzard zamierza to mocno wspierać i supportować. No ja na razie mam na liczniku ponad 10 godzin i bawię się dobrze. W momencie, kiedy wy będziecie oglądać tego vloga, ja już miał więcej, bo ja go nagrywam chwilę wcześniej. No i spodziewajcie się w przyszłym tygodniu recenzji, ale jest naprawdę dobrze. 40 milionów sprzedanych PlayStation 4, co czyni PS4 najszybciej sprzedającą się konsolą z logiem PlayStation. No wypada pogratulować, ale też można spojrzeć, dlaczego tak się stało. Otóż nie jest to najmocniejsza konsola w momencie, kiedy się pojawiała. To nie jest przytyk do PS4, to jest przytyk do PS4 i do Xboxa. Tak firmy zdecydowały się wypuścić konsole, że one już w momencie, kiedy pojawiały się na rynku, nie były mocne w stosunku do PC-ów. To w poprzednich odsłonach konsol było zupełnie inaczej i jeszcze przy okazji to nie były konsole, które tak mocno konkurowały z PC-tami, znaczy nie było tak dużo multiplatform. No i pierwsze PlayStation w momencie swojej premiery było bardzo mocnym sprzętem, drugie podobnie, trzecie podobnie, no a czwórka już generalnie była takim midowym PC-tem do grania. Ale cenowo była atrakcyjna już na premierze i dużo osób mogło sobie na to pozwolić. No i jeszcze jest istotna rzecz, która była moim zdaniem głównym motorem napędowym sprzedaży PlayStation. Xbox nie dał sobie rady, jeśli chodzi o premierę we wszystkich rynkach. Na wszystkich rynkach wciskał tego Kinecta, przy okazji PS4 tego nie robiło, pojawiło się wszędzie w tym samym czasie, można było ją kupić. Z problemami mniejszymi, większymi na samym początku, ale to sklepy nie dowiozły, więc to nie wina Sony. Natomiast zmieniło się trochę granie. Kiedyś, kiedy było PS2, PS3 jeszcze i zdecydowanie PS1, PSX, wolę tego używać, granie było czymś takim trochę niszowym jednak. I mimo tego, że te konsole wykręcały świetne wyniki, to granie nie było specjalnie ani modne, ani celebryci nie grali, ani granie nie było częścią jakiejś takiej kultury na całym świecie. Tymczasem teraz za czasów PS4 jest tak, że w zasadzie tę konsolę wypada mieć pod tym telewizorem, wypada się na tych grach znać. W momencie, kiedy 50-100 milionów wydaje się na promocję i stworzenie gry, to są hity, które są większe od wielu filmów, więc tak naprawdę warto wiedzieć, co to jest Assassin's Creed, GTA, Call of Duty, Battlefield czy inne tego typu duże tytuły. I to jest taki dość tani moim zdaniem sposób, żeby się z tymi nowościami zaznajomić. Tańszy od mocnego peceta, w którego trzeba inwestować, który trzeba ulepszać, którym trzeba ustawiać sterowniki, sprawdzać, czy karta graficzna będzie działać. Tu włączamy, gramy i wyłączamy, nie gramy. Przy okazji jest odtwarzacz Blu-raya, więc tak naprawdę taki sprzęt pod telewizorem, czy to PS4, czy Xbox One, to jest fajna rzecz, którą ludzie chcą po prostu mieć. No i ich stać też, no, bo są trochę tańsze, tak jak mówiłem, niż na premierze. No a PS4 po prostu lepiej zrobiło to marketingowo od Xboxa, szybciej pojawiło się w różnych rejonach. A tak naprawdę ten trend będzie rósł sprzedażowy, z tego względu, że idzie PlayStation VR, które najprawdopodobniej rozkocha w sobie graczy. Jeżeli pojawi się faktycznie to PS4 Neo, czyli nowe PlayStation 4 mocniejsze, to też moim zdaniem trochę zboostuje sprzedaż pod kątem połączenia tego z VR, więc no, wygląda na to, że PS4 ma ogromne szanse, żeby być najlepiej sprzedającą się, i nie tylko najszybciej, ale najlepiej sprzedającą się konsolą PlayStation w historii. No i zobaczymy. Skoro o konsolach obecnej generacji mowa, nie sposób nie wspomnieć o Xboxie One, który był przez jakiś czas trochę w cieniu tych informacji o PS4K czy PS4 Neo, jak wolicie nazywać tę nową, lepszą, nie wiadomo czy będzie, ale plotkowaną wersję PS4. Tymczasem podobno Microsoft ma wypuścić aż dwa nowe Xboxy. Pierwszy to będzie pokazany na E3, jeszcze dostępny w tym roku, Xbox One Slim. Mniejszy, cieńszy i przede wszystkim tańszy egzemplarz Xboxa One, co w sumie czym nie byłbym zdziwiony, no bo te Slimy prędzej czy później się pokażą. A w przypadku PS4 niespecjalnie wydaje mi się, że jest co odchudzać, z tego względu, że ta konsola i tak jest dość mała, zgrabna i tam to wszystko jest tak mocno napakowane, że może lepiej by było na przykład tam się skupić na poprawieniu chłodzenia. Tymczasem Xbox One jest no, klocem wielkim i tutaj naprawdę jest co odświeżać w kontekście rozmiaru, lekkości. No jak będzie tańszy, no to zboostuje, czyli poprawi sprzedaż, więc wszystko by było na miejscu. Wydaje mi się, że jest duża szansa na to, żeby te Xboxy One Slim pojawiły się na tegorocznym E3, które już będzie w połowie czerwca. Natomiast drugi Xbox One o kodowej nazwie tajemniczej Scorpio ma być mocniejszym Xboxem One, czyli odpowiedzią na PlayStation 4 Neo, o ile te się oczywiście ukaże. No i z ciekawostek ma być mocniejszy, a też w dużej mierze po to, żeby móc obsłużyć VR. Jaki VR, zapytacie? Otóż Oculus Rift. O Oculusie już się mówiło dużo wcześniej w kontekście Xboxa One, no ale jakoś to tam się rozmyło. No i teraz też tak naprawdę te Scorpio to są plotki, no i ten Oculus to też są plotki, no ale w sumie tak naprawdę Microsoft ma pieniądze, ma jak zainwestować, jeżeli PS4 będzie miało swój VR, a będzie miało, wiem, że na jesieni jest premiera, to głupio by było, żeby Xbox nie miał VR-u, no a najbliżej mu chyba jednak do Oculusa, więc wydaje mi się, że tamten Oculus będzie. Jak będzie z grami na Oculusa podłączonego na Xbox One? Ciężko ocenić, czy tam będzie, to będą te same tytuły, czy znowu będzie dalej ta unifikacja platform Windows 10. Nie wnikam w to, dobrze by było, jakby to wszystko na początku dobrze działało i były fajne gry i wtedy będzie sens zastanawiać się, czy ma sens ten Oculus na Xboxie One nowym, którego tak naprawdę jeszcze nie ma i nie wiadomo, czy będzie, więc to są takie trochę wróżenie z fusów. No ale wygląda na to, że faktycznie jednak ta nowa generacja, ta generacja połówek się pojawi. Ja akurat zadowolony za bardzo z tego nie jestem, bo to kolejny wydatek, który trzeba będzie poczynić, no ale skoro tak ma być w branży, no to zobaczymy. I na sam koniec Oculus Rift i piractwo na Oculus Rift, ale nie takie piractwo, jak Wam się wydaje, bo chodzi o piracenie gier na wyłączność dla Oculusa w taki sposób, żeby można było w nie grać na innych sprzętach do VR, w tym wypadku na HTC Vive. Otóż pewien modder, haker, jak sobie chcecie nazywać, stworzył Revive. To jest taki hack, który pozwala na HTC Vive grać w produkcje przeznaczone na wyłączność dla Oculusa. No i Oculus, mimo tego, że w styczniu tego roku jeszcze szef Oculusa mówił, że tak naprawdę chce propagować VR, upowszechniać i nie ma dla niego znaczenia to, na jakim sprzęcie będziemy grać w te gry do Oculusa, wypuścił Oculus, wypuścili zabezpieczenie, które sprawdza, czy do komputera podłączony jest Oculus Rift. Innymi słowy, nie da się grać w gry Oculusowe na innym sprzęcie. No i to jest takie zabezpieczenie, które zostało bardzo szybko złamane. Twórca tamtego Revive zrobił nową wersję, która przy okazji obchodzenia tego zabezpieczenia umożliwia piracenie gier. Takie klasyczne piracenie gier, ściąganie ich z sieci, uruchamianie. Też udało się obejść ten protokół, co podobno nie było intencją tego twórcy, tego haka, no ale się stało. Mleko się rozlało i nie wiem, czy można go usprawiedliwiać w taki sposób, że to przecież Oculus zrobił kłódkę, którą on chciał otworzyć, a przy okazji otworzyła się inna, no ale prawda jest taka, że jest hak, którego można korzystać. Czy to dobrze, czy źle? Nie poruszam tematu piractwa na Oculusa, bo chcecie, to poruszcie go w komentarzach. Ja nie pochwalam takiego działania, natomiast rozumiem, że ludzie chcieliby grać na innych sprzętach do VR w gry na Oculusa. Szczególnie jeżeli słuchali tamtych wypowiedzi wcześniejszych szefa Oculus Rift. Natomiast fajną rzecz zauważyliście w komentarzach i ja o tym przypomnę. Oculus w czasie, kiedy był projektem kickstarterowym, jednym z jego haseł było to, że to jest otwarte oprogramowanie, otwarta platforma. To w dużej mierze moim zdaniem pomogło zebrać te pieniądze na Oculusa. I Oculus był takim otwartym projektem. Te deweloperskie wersje wychodziły do ludzi, ludzie chcieli tworzyć, cała była scena już wokół tego się tworzyła, a tymczasem teraz Oculus jest, to ja tak odbieram, jest po prostu produktem, na którym chcą ludzie zarabiać. I ci ludzie, którzy go stworzyli, którzy włożyli w niego pieniądze. Kompletnie się temu nie dziwię, bo to jest po prostu kolejny produkt, tak jak każdy inny na rynku, który ma na siebie zarabiać i będzie zamykany na takie kłódeczki, żeby można było zarabiać i nie dopuszczając pewnych modyfikacji w tym wypadku, które nie pozwolą w lepszy sposób sprzedawać tego hełmu, no, do tych gogli, no bo taki jest zamysł. No i zobaczcie, jak z takiego fajnego, otwartoprojektowego urządzenia stał się Oculus zwykłym produktem, który teraz trzeba trzymać w ryzach, żeby czasem ktoś nie zarobił gdzieś na boczku albo nie przyciął źródła pieniędzy. No, tego pochwalić się nie da, aczkolwiek rozumiem twórców, żeby było jasne. Mają swój produkt, mają swoje gry i chcą, żeby grać na ich produkcie i żeby tam je sprawdzać. No nie zmienia faktu, że ta scena okulusowa taka się robi ciekawa. Ciekawe rzeczy tam się dzieją i warto to śledzić moim zdaniem, bo to też pokazuje, jak ten rynek się będzie rozwijał. I w tym wypadku, no na razie jakieś takie fuck-upy to może złe słowo, ale jeżeli już jest ta scena hakerska, jeżeli się pojawia piractwo, to naprawdę będzie ciekawie. No i wtedy w tym odcinku obchodzimy 18, 18 odcinek Niezgranego, za 2 tygodnie będzie 19. Ja Was zapraszam za 2 tygodnie. Tutaj będą linki do Snapchata mojego, gdzie poruszam temat gier, i Twittera, gdzie też poruszam temat gier. I jeszcze przy okazji tu też będzie link do materiału o Violet Cosplay, moim zdaniem najlepszej cosplayerce w Polsce. Dość duży moim zdaniem, ładny i mam nadzieję, że spodoba Wam się fajny materiał, na który warto rzucić okiem. No i to tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia za 2 tygodnie. Cześć.